Sponsorem programu jest Viaplay, platforma, na której obejrzysz wszystkie mecze Premier League.
Siemano, witam Was bardzo w świątecznym odcinku w Dylematach przed kolejką numer 18. Mamy święta, więc klasycznie będzie taki odcinek na 15-20 minut. Myślę, że przyjadę po najważniejszych tematach, czyli po Cunhi, po Sace, kogo kupić w sumie za Sakę, bo to jest chyba najważniejsze dla wszystkich, skoro gościa posiada, jeśli chodzi o efektywnych menedżerów, chyba gdzieś tam około 80%, już teraz nie, bo sprzedało go prawie 2 miliony menedżerów, więc bez przedłużania na starcie życzę Wam przede wszystkim wesołych świąt. Białe święta to niestety nie były, ale żeby po prostu było fajnie, żeby było klimatycznie, żeby było rodzinnie. No i poza tym oczywiście, żeby też było zielono, żeby przede wszystkim jeśli chodzi o rankingi fantasy, zielonych strzałek i tak dalej i generalnie żebyście po prostu byli szczęśliwymi ludźmi, bo myślę, że szczęście to jest taki klucz, który prowadzi do wszystkiego i nawet jeśli nie idzie w fantasy, to jeśli jesteś szczęśliwy, to i tak jesteś szczęśliwy, więc no po prostu jak jest to jakieś podejście, jest to jakieś wyjście z sytuacji, więc jeśli chodzi o życzenia, to mam to odhaczone. Drugie ogłoszenie bardzo ważne to, że jutro jest Deadline Live. Razem z Adamem będziemy prowadzić go o 10:30, więc będziemy troszeczkę szybciej, no bo będziemy w dwójkę, będziemy z Adamem, będziemy też patrzeć na refleksję Adama, nie tylko na moje, więc tego czasu będzie potrzebne więcej, więc zapraszam Was serdecznie na jutrzejszy świąteczny Deadline Live o 10:30. No i trzecie ogłoszenie, jak zwykle bardzo ważne, czyli jeśli lubicie materiały moje, to zostawcie łapkę w górę, szczególnie w tym świątecznym czasie, gdy wiadomo, nie każdy ma czas oglądać, no to fajnie po prostu, żeby ten materiał popłynął dalej. Jeśli chodzi o mój skład, to w sumie zrobiłem 76 punktów ostatnio, wiadomo, Salah na opasce zrobił robotę, dobrze, że nie kombinowałem akurat w tej kolejce. Co do bohatera tej kolejki, to mógł nim zostać Luca Digne, bo Luca Digne zanotował asystę, ale niestety bramka nie została zaliczona, ponieważ piłka nie przekroczyła linii bramkowej, czyli w sumie tej asysty ostatecznie nie zanotował. No i poza tym Manchester City zdobył bramkę dopiero w 92 minucie, więc śmiałem się ostatnio, że to jest mecz, gdy Luca Digne w końcu zrobi tą dwucyfrówkę i było naprawdę blisko. Blisko, jeśli chodzi o punkty, nawet te punkty zdobył, by zrobił Mykołenko. 7 punktów na ławce znowu Mykołenki. Generalnie Everton w ostatnich 10 meczach 7 czystych kont. Niesamowite statystyki i poza tym na ławce też zostały punkty Rogersa i to bardzo dużo, bo aż 14, więc trochę to zapiekło. Generalnie kolejna słaba runda, jeśli chodzi o graczy drugiej linii, takich jak na przykład Evanilson. No Mbeumo mocno punktował, więc nie było tak źle, no ale Evanilson generalnie mocno zawodzi, tym bardziej, że te minuty są okrajane. W ostatnich 4 meczach bez punktów, w sumie od kiedy go kupiłem bez punktów, więc będę bardzo mocno rozważał sprzedaż tego zawodnika. No będę rozważał przede wszystkim też dlatego, że wciąż nie wiadomo co z Cunhą, w sensie wiadomo, że prawdopodobnie zagra jeszcze w kolejce 18, zagra z United, ponieważ związki angielskie wciąż nie skomunikowały się z władzami Wilków, no i można raczej założyć, że w pierwszy czy drugi świąt też tego nie zrobią. Także Cunha będzie dostępny na kolejkę numer 18, to są na pewno bardzo ważne informacje. Z ważnych jeszcze wieści takich organizacyjnych warto powiedzieć, że jest bardzo duża, duża szansa, że będzie DGW25 dla Liverpoolu i Evertonu, więc powoli możemy zbierać tych zawodników, tak gwoli dodania, na pewno warto to odnotować. No i też warto odnotować najważniejszą informację tego tygodnia, czyli to, że Bukayo Saka wypada na dłuższy czas. Mówi się, że będzie to minimum 10 spotkań Premier League. Oczywiście jeszcze nie mamy żadnych konkretów odnośnie tego, ale bardzo poważne źródła już mówią, że będzie to raczej poważna kontuzja, więc po prostu Sakę sprzedajemy. W sumie spora część z Was pewnie już go sprzedała, żeby ceny niejako podgonić. Także ja chyba się skupię od razu na tym głównym temacie, czyli na tym, kogo kupić za Bukayo Sakę, jakie opcje potencjalnie ja bym rozważał. Więc jeśli chodzi o pomocników, to na watchliście, poza w sumie tymi, co mam w składzie, bo trzeba od razu odnotować, że jeśli ktoś nie ma Salaha i Palmera, to oczywiście to jest ta dwójka zawodników, którą trzeba od razu kupić. Wiem, że są jeszcze gracze, którzy wciąż siłują się i grali bez Salaha, no ale na ten mecz z Leicester już chyba każdy go sprowadza. Poza tym Mbeumo też bardzo dobra opcja z karnymi, z pewnymi minutami. Też Brentford jest jedną z tych drużyn, która najbardziej będzie odpoczywać podczas świąt. No i teraz mają mecze z Brighton, Arsenalem, ze Świętymi, więc nie jest tak źle, choć akurat ten najcięższy mecz, czyli z Arsenalem mają u siebie, a wiadomo, że u siebie są najlepszą drużyną w całej Premier League, choć ostatnio bramki nie zdobyli przeciwko Nottingham Forest, co też jest warte odnotowania. Morgan Rogers wciąż najlepsza opcja chyba, jeśli chodzi o całość sezonu, taki gościu, którego chcemy trzymać do końca kampanii. Jeśli spojrzymy sobie na tą półkę około 5 baniek, bo od 5 baniek zaczynał. Myślę, że on zatacza takie koło, jeśli chodzi o myślenie nasze fantasy. Gdzieś tam nie robi punktów, myślimy, żeby go sprzedać, zrobi punkty, chcemy go kupić. No i tym bardziej, że ten kalendarz, jeśli chodzi o Aston Villa, też będzie teraz coraz lepszy, bo po tym meczu z Newcastle mają dwa domowe starcia z Brighton, Leicester, później Everton, Arsenal, West Ham, Wilki, Ipswich, więc Morgan Rogers jak najbardziej też jest opcją, żeby kupić nawet właśnie za Sakę. No ale wiadomo, że jeśli się weźmie takiego Rogersa, czy innego Sara, Amada, o których powiem zaraz, no to tą kasę się po prostu będzie przerzucać. Jeśli chodzi o takie bardziej bezpośrednie opcje, kogo ewentualnie moglibyśmy wziąć, czy ja mam to tutaj? Nie, ja to schowałem teraz. Tu jest. No to po pierwsze mamy Bruno Fernandesza. Jeśli chodzi o Bruno Fernandesza, to od kiedy w sumie odszedł Erik ten Hag, to Bruno Fernandes robi 7,5 punkta na mecz. 4 gole, 4 asysty w 8 meczach. Te punkty, jeśli chodzi o tego gracza, przychodzą i nawet jeśli gra niżej, bo zdarza się, że gra niżej, że atakuje z głębi pola bardziej, że ta pozycja nie jest aż tak atrakcyjna, jakby nam się wydawało, no to te liczby się pojawiają, bo w ostatnich 6 meczach wykreował 16 okazji i miał 16 uderzeń. Te uderzenia to są jednak z większości zza pola karnego, więc też to warto na pewno odnotować. Niemniej kalendarz, jeśli chodzi o Manchester United, na pewno jest dobry, bo mają Wilki, choć Wilki teraz zmieniły trenera i trener też mówi od razu, że chce postawić bardziej na balans, chce postawić bardziej na defensywę, więc zobaczymy, jak to będzie w tym wypadku. Poza tym mają Newcastle, Liverpool, no i kolejki numer 21, ten kalendarz będzie jednak nieco lepszy, bo będą to Święci, Brighton, Fulham, Crystal Palace, Spurs, Everton, Ipswich. Więc można powiedzieć, że długoterminowo, jeśli chodzi o United, kalendarz jest dobry. Bruno Fernandes ma karne, Bruno Fernandes w ogóle wykonuje stałe fragmenty gry, Więc jest to dość bezpieczna opcja, no ale też stosunkowo droga, gdy zobaczymy sobie na inne. Tym bardziej, że na przykład United mamy Amada, który kosztuje koło piątki, więc nie jest to opcja bezwładna, ale gdzieś tą kasę trzeba wsadzać. Jeśli chodzi o inne opcje, takie droższe, posortuję sobie po kasie, bo widzę, że nie mam tego zrobionego. Mamy Odegaarda. Martin Odegaard też pojawia się, widzę, w przewidywaniach różnych, żeby wziąć właśnie Odę, że to może być dobra opcja i tak dalej. Pojawia się argument, że przejmie rzuty karne i prawdopodobnie tak będzie, ale ja szczerze powiedziawszy nie jestem przekonany do tej opcji, bo to jest cena 8,3, czyli w sumie tyle co Bruno Fernandes, a jeśli chodzi o jego powrót po kontuzji, to w 7 meczach miał łącznie bramkę, jedną, ale to był rzut karny w meczu z West Hamem i miał dwie asysty na początku z Chelsea oraz z Nottingham Forest. W ostatnich 4 meczach bez żadnego zwrotu ofensywnego i szczerze powiedziawszy nie podoba mi się chyba jakoś bardzo ta opcja. Wiadomo, teraz przejmie większą odpowiedzialność za wyniki, za punkty, za tą większą, bardziej bezpośrednią grę, no bo nie będzie Bukayo Saki, ale mam chyba pewne wątpliwości. Co warto jednak odnotować, gdy nie było Bukayo Saki w poprzednim sezonie 3 razy, to jeśli chodzi o punkty Odegaarda, to miał 10 punktów z Evertonem, miał tam bramkę, miał 11 punktów z Luton, miał tam 2 asysty i miał 3 punkty z City, więc na 3 spotkania, gdy nie było Saki, łącznie Martin Odegaard zdobył 24 punkty, czyli średnio 8 oczek na spotkanie. No, jest jakiś punkt zaczepienia na pewno, ale nie wiem, czy wciąż jest warty tej kasy. Jeśli chodzi o inne opcje z Arsenalu w pomocy, no to mamy Martinellego. Tutaj też tych argumentów nie mamy za dużo, żeby go kupić. I też ja od razu pamiętam ten okres, gdy nie było Odegaarda, to, czyli zabrakło jednego z tych głównych architektów, bo załóżmy, że jeśli chodzi o grę ofensywną Arsenalu, to Saka i Odegaard są najważniejsi, no to ta ofensywa totalnie kulała i nikt za bardzo nie chciał przejąć odpowiedzialności. No niemniej teraz z Crystal Palace wygrali 5-1, szaleje Gabriel Jesus, więc może i poszaleje Gabriel Martinelli, który w tym meczu z Palace właśnie zagrał na prawej stronie, zdobył brameczkę, zagrał 90 minut, więc jest to na pewno warte odnotowania i też pamiętam, że w poprzednim sezonie, właśnie gdy nie było Saki, w tym meczu z Evertonem, o którym mówiłem w przypadku Odegaarda, to też Martinelli zdobył bramkę, więc może jest to jakiś klucz, tym bardziej, że kalendarz, jeśli chodzi o Arsenal, no jest całkiem w porządku, bo na najbliższe dwa spotkania mają Ipswich, Brentford, później mają Brighton, Spurs, Aston Villa, Wilki, więc pod kątem ofensywy ten kalendarz jest na pewno dobry, więc warto to z pewnością odnotować, to też jest git opcja. Z innych git opcji, takich może bardziej pomijanych, bo dopiero pojawia nam się na salonach, jest Anthony Gordon. Anthony Gordon na ostatnie 5 spotkań miał 4 zwroty ofensywne, miał brameczkę z Liverpoolem, miał też 3 asysty z Ipswich, Leicester oraz Crystal Palace. W sumie można powiedzieć tak, że te dwie asysty, które miał w ostatnich dwóch meczach, to stosunkowo mało, bo jednak Newcastle wygrywało 2 razy po 4-0 właśnie z Lisami oraz z Ipswich, no ale cała drużyna widać, że progresuje. W ostatnich 6 meczach są piątą drużyną, jeśli chodzi o expected goals, no a poprzedni sezon Gordona to 11 goli i 16 asyst, więc jeśli chce dobijać powoli do tego sezonu, no to musi się w końcu brać, także życzeniowo jak najbardziej Anthony Gordon za 7-2 może być dobrym wyborem. Widać też progres boiskowy, więc czemu nie? Kalendarz Aston Villa, United, Spurs, Wilki, Bournemouth, Southampton, więc też ok.
Schodząc chyba troszeczkę półkę niżej, albo w sumie jeszcze powiem o Kulu, bo Kulu też gdzieś tam 6-4 kosztuje, więc w sumie można o nim powiedzieć, bo dawał bramkę w ostatnich 5 meczach. Trzy razy w Premier League, też zdarzyły się dwie brameczki w pucharach. Kalendarz, jeśli chodzi o Spurs, wciąż jest ok. No i wiadomo, Spurs są drużyną, która bardzo dobrze atakuje. W ostatnich 3 spotkaniach <laughs> zdobyli 11 bramek. Problem w tym, że stracili ich również 11. Nie, sorry, powaliłem. 10 bramek stracili. Więc jeśli chodzi o Spurs, są to wesołe spotkania, dlatego ofensywnych graczy możemy się trzymać. Co do minut Kulusevskiego, to wydaje mi się, że on może być najbardziej pewną opcją, jeśli chodzi o ofensywę Spurs, jeśli chodzi o minuty. W tym sezonie tylko raz chyba nie wyszedł poza pierwszą kolejką, tylko raz nie wyszedł w pierwszym składzie. Była to kolejka numer 13 z Fulham. Poza tym głównie gra po 90 minut. Chyba w kolejce numer 2 nie zagrał 90 minut, w kolejce numer 9 nie zagrał 90 minut, w tej 13, gdy wszedł jedyny raz z ławki. No i w kolejce numer 15 z Chelsea. Poza tym gra zawsze po 90 minut, więc to jest duży plus. I te staty, jeśli chodzi o Szweda, wyglądają całkiem ok. Cena 6-4, kalendarz dobry, drużyna dobrze atakuje, więc też jest dobra opcja. Dobrą opcją na pewno też jest Ismaila Sarr. 6 zwrotów w ostatnich 6 spotkaniach, no to rzuca nam się od razu w oczy. Tym bardziej, że w tym meczu z Brighton miał 2 gole i asystę. Wcześniej też miał gola i asystę z Aston Villą, z Arsenalem również dołożył brameczkę. Minuty wydają się pewne, jeśli chodzi o tego zawodnika. Ostatnio grał często po około 90 minut, więc jest to na pewno duży plus. Duży plus to na pewno też kalendarz, bo akurat Crystal Palace wchodzi na ścieżkę takiej dobrej, zielonej pasy. Mają teraz Bournemouth, Świętych, Chelsea, Leicester, West Ham, Brentford, United, Everton i to nam się w sumie ciągnie dość długo, jeśli chodzi o dobry kalendarz Crystal Palace i też forma idzie w górę. Co też warto odnotować, bo na ostatnie kilka spotkań zanotowali remisy z Aston Villą, Newcastle, City, wygrali z Brighton i Ipswich i przegrali w sumie tylko z Arsenalem w ostatnich 6 spotkaniach, więc ta forma, jeśli chodzi o Crystal Palace, na pewno idzie w górę i o Ismaili Sarze trzeba pamiętać. Trzeba pamiętać też o Amadzie. O Amadzie mówiłem w sumie przy okazji Bruno, w sumie te argumenty, które się pojawiają i u tego, i u tego. Co warto notować, to on w ostatnim meczu zagrał w tej trójce z przodu, czyli byłaby to bardziej preferowana pozycja pod kątem Fantasy Premier League. No i też wykonywał nawet kilka rzutów rożnych po raz pierwszy od kolejki numer 5. Generalnie w 6 startach za Amorima miał 7 zwrotów ofensywnych i najwięcej strzałów z pola karnego, jeśli chodzi o zawodników United, bo 12 i najwięcej setek, bo aż 3. Więc jeśli chodzi o kadencję, na razie Amorima, no to jest to gracz, który imponuje, kosztuje 5-4, o kalendarzu mówiłem, więc tych opcji, jeśli chodzi o zastępstwo Saki, mamy sporo. Mamy też Enzo, o którym mówimy od kilku kolejek z Adamem, więc też nie ma co tutaj się po raz kolejny na ten temat rozwodzić. Zobaczmy sobie na przewidywane punkty na kolejnych 6 spotkań wśród pomocników. Według algorytmu Fantasy Football Hub będziemy mieli taki pogląd, kto tutaj ewentualnie może dać te oczka. Oczywiście Salah, Palmer, dwie najlepsze opcje, później mamy Sona. Do Sona nie jestem jakoś bardzo przekonany właśnie pod kątem tego, że możemy mieć tańsze opcje jak Maddison, jak Kulusevski, jak Johnson, które załóżmy, że mają dość zbliżony potencjał względem Koreańczyka, więc to warto notować. Dalej mamy Bruno Fernandesa, ale za nim na przykład jest już Ismaila Sarr, czyli ten kalendarz, jeśli chodzi o Orły, ta forma, jeśli chodzi o tego zawodnika, jest doceniana. Później mamy Mbeumo, Odegaarda, mamy Eze, Foden, Kulusevski, więc też te nazwiska, które się pojawiały. Ja szczerze powiedziawszy, gdybym miał kupić zawodnika i wybierał teraz w tym momencie, to wiadomo, bez względu na kasę, wzięłoby się chyba na pierwszym miejscu Bruno Fernandesa, pomijając oczywiście Salaha i Palmera, ale te opcje właśnie typu Ismaila Sarr, Amad też mnie będą kusić i żeby na przykład rozłożyć tą kasę gdzieś w inne pozycje w obronie. Na przykład wziąć sobie Trenta za legendarnego Luca Digna, czy Isaka na przykład za Evanilsona. Więc ta kasa też będzie potrzebna, więc też powiem później o moich planach. Więc jeśli chodzi o pomocników, to w sumie tyle. Powiem też kilka słów o innych formacjach, tak w totalnym skrócie, jeśli ktoś potrzebuje zawodników, to jeśli chciałbym kupić bramkarza w tym momencie, to prawdopodobnie poszedłbym w Alissona, który kosztuje 5,4. Liverpool kalendarz ma wciąż bardzo dobry, poza tym w ostatnich trzech meczach akurat stracili trochę bramek, bo stracili 3, 6, 8 bramek. Nie wiem, czy to nie jest wynik z całego sezonu mniej więcej podobny, jeśli chodzi o tę ekipę. Oni stracili w całym sezonie 16 bramek, tak, a w ostatnich trzech meczach stracili 8, więc ta forma ostatnio w defensywie nie była aż tak dobra. Niemniej na pewno się to odbije, więc Alisson jest dobrym wyborem, Fabiański jest oczywiście świetnym wyborem, ponieważ kosztuje 4,1, a w bramce też często chodzi, żeby po prostu było jak najmniej kasy wpompowane. Wśród obrońców, to idąc od tych półki najniżej, to mamy Castagna. Castagne jeszcze powinien grać przez jakiś dłuższy czas, ponieważ Tete wypadł na kilka tygodni. Także to jest dobry wybór. Wydaje się, że nawet lepszy niż Robinson, w związku z tym właśnie, że kosztuje aż o 0,5 czy 0,6 mniej względem Amerykanina. Więc jeśli bym robił transfer w sobotę, a nie w piątek, jak zrobiłem to ostatnio, to pewnie brałbym Castagna, żeby kasy trochę przyżulić. Huijsen też jest wciąż dobrym wyborem. Ostatnio znowu zdobył bramkę po stałym fragmencie gry. Bournemouth wygrało z United 3-0. Bournemouth jest wciąż w totalnie dobrej dyspozycji. To jest drużyna, która musi się nam podobać. I w obronie, i w ataku są w czołówce, jeśli chodzi o statystyki, więc Huijsen za 4-3 wciąż to dobry wybór. Także do 4,5 na pewno Castagne, Huijsen to dwie najlepsze opcje. Dalej gdzieś tam do 5 baniek chyba brałbym Munoza, właśnie ze względu na to, że forma Palace idzie w górę. Munoz pokazywał nam, że ostatnio bardzo dużo grasował pod polem karnym, oddaje masę uderzeń. No ostatnie 5 spotkań zdobył też dwie brameczki i jak już pokazywałem ten kalendarz, jeśli chodzi o Orły, jest super. Wraca po tej banicji teraz po 5 żółtych kartkach, więc Munoz na pewno git, git też jest Kerkez, git jest Cucurella. Argumenty w sumie podobne, że i hasają ofensywnie, i w sumie defensywy są całkiem niezłe. Defensywa Chelsea na ostatnie 5 spotkań zachowała 2 czyste konta, więc jest jakiś plusik w tym wszystkim. Idzie to ku dobremu. Co do droższych opcji, Gvardiol teraz wchodzi na dobry kalendarz. Jest to Everton, Leicester, West Ham, Brentford, Ipswich.
Patrząc na to, że on w każdym meczu tak naprawdę ma szansę na bramkę, zdobył bramkę z United, w meczu z Aston Villą też uderzał raz fajnie główką, to różnicowo to może być dość niezła opcja, nie sprzedawałbym raczej. No i oczywiście mamy Gabriela. Gabriel, czyli najlepszy obrońca, najlepsza opcja wśród obrońców, nie ma, nie, najlepsza opcja wśród obrońców, tak, nie, dobrze powiedziałem, tak, zgadza się. <laughs> Więc nie ma nad czym dywagować. I Liverpool. Liverpool wchodzi na bardzo dobry kalendarz, czyli czy Virgil van Dijk, czy Trent Alexander-Arnold, który zanotował ostatnią asystę, na pewno mogą być dobrymi wyborami, więc patrząc na formę Liverpoolu, patrząc na kalendarz, fajnie byłoby się opakować trochę w tych zawodników. Lećmy do napastników. Tutaj z nowych, najlepsza opcja Isak, jeśli ktoś chce kupić zawodnika przed kolejką, to bierze Isaka. Jasna sprawa. Dalej Jackson, a na trzecim miejscu może być Jesus. Jesus zdobył dwie bramki, asysty z Palace, też zanotował bodajże dwa trafienia w tym meczu pucharowym, więc może być to dobra opcja. No i przede wszystkim jest to pokrycie w takim wypadku ofensywy Arsenalu i to dość niedrogie, bo 6-8. Nie wiadomo, jak będzie z minutami, bo wiadomo, był to gracz ostatnio podatny na kontuzję, więc nie wiadomo, czy Arteta nie będzie zarządzał właśnie tym składem, jeśli chodzi o Brazylijczyka. Niemniej jest w dobrej formie i to warto odnotować. I też widziałem, że w ogóle dużo ludzi go kupuje. Bardzo dużo i też się zastanawiam, czy go nie kupić na przykład za Evanilsona. Gdzieś tam tą ruletkę Brazylijczyków sobie zrobię. Przechodzimy do kapitana. Jeśli chodzi o opaskę, to myślę, że jest to dość prosta zagwozdka na tą kolejkę, czyli w sumie żadna zagwozdka, no bo skoro Mohamed Salah, który jest po 9 meczach z punktami z rzędu, który jest po najwyższym wyniku w sezonie, czyli 21 punktów, zagra na Danny'ego Warda, który w 135 minut stracił 6 bramek z expected goals conceded 3,35, czyli po prostu jest to Danny Ward, który nie potrafi <laughs> bronić, no to jest... Ach, no, każdy, kto zna Danny'ego Warda, to wie, że nie jest to najlepszy gracz na standardy Premier League. No to ta opaska, załóżmy, że klika się sama. Jeśli ktoś nie chce kombinować, ta opaska klika się sama. Tym bardziej właśnie, że na przykład Mohamed Salah ma najwyższe oczekiwane punkty na tę kolejkę, ma najwyższą szansę na gola, bo aż 57%. Poza tym w ostatnich trzech meczach dał łącznie 44 punkty, czyli średnio wychodzi nam prawie 15 punktów na spotkanie. No to nie ma za bardzo nad czym dywagować. Generalnie jeśli chodzi o te trzy opcje na planszy, no to czy Palmer, czy Isak, czy Salah, wszyscy, cała ta trójka jest w formie, ale i te wszelkie przeliczniki, czy forma drużynowa, bo też oprócz Bournemouth ta trójka drużyn, czyli Liverpool, Chelsea oraz Newcastle są ostatnio naprawdę w dużej dyspozycji, jeśli chodzi o ofensywę. No to jest ten jeden kluczowy argument, gdy zobaczymy sobie po prostu na gole stracone rywali i na gole oczekiwane stracone rywali. Jeśli chodzi o Liverpool, czyli ich rywali, czyli Leicester, w ostatnich czterech meczach Leicester straciło goli 10, Fulham straciło goli 4, Aston Villa straciło goli 4. Dlatego właśnie Salah jest najlepszą opaską na tę kolejkę. Jeśli ktoś chce kombinować, Isak jest w wybitnej formie, ale myślę, że wszyscy się zgodzimy z tym, że Mohamed Salah jest najlepszym wyborem na opaskę w tej kolejce i nawet nie myślę, że komuś innemu dam opaskę, nawet ja, więc to jest chyba dobry prognostyk dla Was, żeby nie kombinować. Zapraszam Was jeszcze raz na jutrzejszy Deadline Live, który wystartuje o 10:30. Przypominam się z tym, bo fajnie, gdybyście wpadli, pogadamy sobie świątecznie z Adamem, Więc na pewno będzie to fajna, luźna, ale też i merytoryczna rozmowa, więc zapraszam Was jeszcze raz serdecznie. Więc tam też chyba powiem więcej o moich planach. Też w sumie mówiłem w skrócie teraz, że będę wywalał Sakę, w związku z tym pewnie Isak za Evanilsona, może jakiś trencik, ale raczej transfery będę robił dopiero jutro, więc trzymajcie się. Dzisiaj spokojnie przy stole, bawcie się dobrze i kogo nie będzie jutro, no to życzę Wam zielonej strzały w kolejce numer 18, ale zapraszam oczywiście serdecznie wszystkich na 10:30, kanał Angielskie Espresso, siemano.